Dobrze, słuchajcie, zaczynamy nowy przedmiot. Ci, co zaliczyli homiletykę, wiedzą, jak mniej więcej szkoła wygląda. Ci, co nie wiedzą, to się wkrótce dowiedzą. Dzisiaj zaczynamy taki przedmiot hermeneutyka. Jest to przedmiot szkoły biblijnej, więc on jest taki trochę rozwinięty. Natomiast słuchajcie, myślę, że hermeneutyka jest każdemu potrzebna w kościele tak naprawdę. Jeśli ktoś nie może tu być, a chciałby trochę hermeneutyki liznąć, to dobrze na naszej stronie znaleźć coś takiego jak pigułki, hermeneutyka w pigułce. I to są takie 5-10-minutowe nagrania, które właśnie poruszają mniej więcej te same tematy, tylko wiecie, tak bardzo skrócone, nie? Ale chodzi o zasady interpretacji. I zaraz więcej na ten temat powiem. Ten przedmiot, słuchajcie, ma 20 spotkań, 20 lekcji, więc jest punktowany w Maryland Bible College and Seminary 2 kredyty, czyli 2 punkty. I słuchajcie, jeżeli będziemy po 2 godziny co poniedziałek robili, także policzyłem, że do listopada powinniśmy, wrzesień, październik, listopad powinniśmy skończyć w listopadzie. I od końca listopada zaczniemy kolejny przedmiot, który zadecydujemy, że go wybierzemy. Także dzisiaj no nie będę wam czytał chyba tych tematów po kolei, bo to nie ma sensu, będziemy je po kolei przerabiać. Dlatego przejdę od razu do pierwszego, do wstępu, do wykładu pierwszego. Wstęp to są tak naprawdę definicje słowa hermeneutyka. Także <clears throat> jak możecie, to sobie notujcie te rzeczy, bo no, przydadzą się na pewno. Słuchajcie, hermeneutyka pochodzi od greckiego słowa hermeneo, hermeneuo, i to oznacza interpretować, wyjaśniać, nauka i sztuka badania Słowa Bożego. Jakby się sprawdzili w internecie gdzieś albo w encyklopediach, słowo hermeneutyka nie dotyczy tylko Biblii, tak? Są różne hermeneutyki, różnych, wiecie, różne rzeczy się bada w ten sposób. I do Biblii podchodzimy tak samo. Podchodzimy we właściwy sposób podchodzimy do Biblii. Ale to, co chcemy wam tutaj przedstawić, to nie jest coś, co może ktoś powiedzieć, a to w waszym kościele tak się robi, tak? No, wiecie co, no nie do końca tak jest, dlatego że te zasady, które będziemy wam przekazywać, one wypływają z samej Biblii. Z tego, jak Jezus podchodził do Słowa Bożego, jak apostołowie podchodzili do Słowa Bożego, jak prorocy podchodzili do Słowa Bożego. My mamy podchodzić tak samo.
Jeśli mamy odkrywać te same prawdy, co oni, to musimy tak samo interpretować. Nie robić tego, co później ludzie wymyślili, szczególnie jacyś, wiecie, teolodzy, ojcowie Kościoła, którzy zaczęli wprowadzać błędne interpretacje, a mianowicie interpretację alegoryczną, która tak naprawdę zniszczyła Kościół od wewnątrz, tak? Bo zaczęto wpisywać w tekst rzeczy, których tam nie ma. Ale o tym będzie troszkę później. To, że każdy ma swoją interpretację, jest kłamstwem szatana. A już wiele razy się spotkałem, nie? To wiecie, to jak słyszymy o różnicach między kościołami, to zazwyczaj, bo każdy ma swoją interpretację. To, że są takie podziały i że ludzie mają różne interpretacje, nie oznacza, że tak powinno być. Jest jedna interpretacja tak naprawdę każdego tekstu. I sami zresztą będziecie widzieli to w ramach, jak będziemy się przesuwać w tym przedmiocie. Są zasady, kryteria, które pozwalają tylko na jedno zrozumienie Pisma Świętego. Ludzie interpretują Biblię zależnie od tego, co chcą w niej znaleźć. I tu jest problem, tak? Wiecie, ludzie, ja tak patrzę na siebie na przykład, jak ja wiele razy słyszeliście w moim świadectwie, że zanim ja się narodziłem na nowo, to miałem Biblię, całą Biblię, słuchajcie, od Starego po Nowy Testament dwa razy przeczytaną. Drugi raz czytając w Ewangeliach się nawróciłem. I teraz, jak ja czytałem jako człowiek niewierzący, co ja wyczytywałem z tej Biblii? Moją motywacją było, słuchajcie, jak zacząłem czytać Stary i Nowy Testament po raz pierwszy, moją motywacją było znajdywanie w tej Biblii tego samego, co w Wedach, co wiecie, w hinduskich księgach, nie? Czyli szukałem rzeczy wspólnych, czyli jak czytałem Biblię, to wiecie, cieszyło mnie, jak coś znalazłem, że o, jest tak samo. Nie? Na przykład bardzo mi się podobały fragmenty, gdzie jest powiedziane, że na początku Bóg dał ludziom jarzyny do jedzenia. O, widzicie, wegetarianizm w Gicie jest tak samo, jest coś wspólnego, wiecie, to o, wow, super. <laughs> Tylko że to nie jest przesłanie Biblii, tak? To nie o to chodzi, żebyśmy wyszukiwali, co chcemy znaleźć, tak? Z takim podejściem nie odkryjesz ani Boga, ani nie odkryjesz Jego myśli. Jedni pragną usłyszeć, co do nich mówi Bóg, i to właśnie my jesteśmy takimi ludźmi, a inni otwierają Biblię, bo na przykład muszą przygotować kazanie, bo nakazuje im ich religijność, czyli wiecie, tu w kościele wymagam, żebyś codziennie czytał Biblię, wiecie, to z takim podejściem też może być źle, bo to jest religijne podejście.
Albo ludzie czytają Biblię przez strażnicę. Nie? Wielu ludzi, wiecie, twierdzą, że są znawcami Biblii, ale czytają tylko ze strażnicą w ręku. Inni ludzie czytają Biblię, słuchajcie, mając tradycję Kościoła swojego też w ręku, tak? I zawsze to jest złe podejście do Biblii, bo Biblia ma do ciebie mówić, a nie ty mówisz Biblii, co ona ma ci powiedzieć, tak? Więc to jest bardzo złe podejście i nie róbcie tego. Wiem, że jest taka tendencja, żeby gdzieś tam poczytywać sobie różne komentarze i tak dalej. Pamiętajcie, zawsze nadrzędne jest Słowo Boże. Słowo Boże nie jest na równi z tradycją, ani nie jest na równi ze strażnicą, ani nie jest na równi, nie wiem, z innymi pismami świętymi. Nie róbcie tego. To nie jest tak. Nie może być tak. Bóg nakazał nam hermeneutykę. Wiecie o tym? I o tym możemy przeczytać. Zobaczcie, pierwszy fragment, który możecie sobie zapisać, który mówi na ten temat, to jest w drugim liście Pawła do Tymoteusza, w drugim rozdziale, w 15 wersecie Paweł pisze tak do Tymoteusza, do swojego młodego ucznia, pastora. Staraj się usilnie o to, abyś mógł stanąć przed Bogiem jako wypróbowany i nienaganny pracownik, który wykłada należycie słowo prawdy. Czyli co jest? Jest słowo prawdy, a Tymoteusz co ma robić? Należycie je wykładać. I tam występuje słowo hermeneo, tak? Hermeneutyka. Usilnie ma starać się o to, by należycie wykładać słowo prawdy. I słuchajcie, tu słowo usilnie, które się pojawia w oryginale, mówi o tym, żeby zrobił wszystko, co w twojej mocy. I to jest oparte, wiecie, o moc Ducha Świętego, tak? Rób wszystko, co jest w twojej mocy, Duch Święty cię poprowadzi. Dalej, greckie dokimos, które tu występuje jako wypróbowany metal, słuchajcie, taki oczyszczony, wypróbowany w ogniu. To taki ma być kaznodzieja głoszący to słowo. To słowo ma być wypróbowane, wiecie, wypalone w ogniu, ma być no, gorące. Mamy nastawienie, aby Słowo Boże działało w moim życiu i wprowadzamy je w praktykę. To znaczy wypróbowane. Tak? Bądź wypróbowanym pracownikiem, czyli doświadczonym. To wiecie, to wypróbowanie to jest coś takiego. To, co głosisz, wprowadź najpierw w swoje życie. Ja bardzo często, zobaczcie, no może wy tego nie widzicie, ale bardzo często jak do was głoszę, to nagle to, co mówię, myślę sobie, o kurczę, ja też muszę to skorygować w moim życiu. Dlaczego? No bo wiecie, głoszę Słowo Boże, które do mnie też przemawia. Też koryguje moje życie, też ma je korygować. Więc to, co mówię, powinno być wprowadzane też w moje życie. To nie jest oderwane od życia jakieś, wiecie, takie wywody teologiczne, tylko to ma być Słowo Boże, które ma wypróbowywać mówcę i ma wypróbowywać każdego z was. Czyli przemieniać, czasami wypalać w ogniu, oczyszczać nasze życie. I nienaganny, jego praca nie przynosi mu ani wstydu, ani hańby. Czyli pracownik nienaganny, wypróbowany, to jest doświadczony i po drugie, to co robi, przynosi mu chlubę generalnie, bo kładzie swoje życie za innych w tym swoim usługiwaniu słowem. Więc tyle o tym drugim Tymoteusza 2,15. A jest jeszcze jeden fragment, który warto też rozważyć, jeśli chodzi o hermeneutykę, słuchajcie. Pierwszy list Piotra, 3 rozdział, 15 werset. To jest werset, który pewnie też jest używany, słuchajcie, do przedmiotu apologetyka, bo on mówi o obronie wiary. I tu jest też powiedziane tak. Lecz Chrystusa Pana poświęcajcie w sercach waszych, zawsze gotowi do obrony przed każdym domagającym się od was wytłumaczenia z nadziei waszej. Ktoś wam zadaje pytania, tak, dotyczące, wiecie, jakieś egzystencjalne, dotyczące Boga, dotyczące zbawienia. Jestem gotowy, wiecie, jest tutaj powiedziane, że gotowy do obrony słowa. Czyli to, żeby zaprezentować słowo we właściwym czasie, we właściwym miejscu, do właściwych osób. Ktoś ma pytanie, ja znam odpowiedź. Dlaczego znam odpowiedź? No bo, wiecie, studiowałem Słowo Boże. Wiem, co Pismo Święte na dany temat mówi. Więc tutaj warto o tych dwóch wersetach na pewno pamiętać. Cele studiowania Biblii. Cel hermeneutyki też, tak? Zrozumienie tego, celem jest zrozumienie tego, co i dlaczego zostało napisane. Co i dlaczego zostało zapisane. A drugi cel, zastosowanie zrozumianych prawd w naszym codziennym życiu z Bogiem. Słuchajcie, nie wszystko, co w Biblii mamy napisane, jesteśmy w stanie dzisiaj zastosować, tak? Wiecie, no na przykład w Starym Testamencie był nakaz, jak ktoś chciał wierzyć w Boga, miał być obrzezywany. Dzisiaj musimy obrzezywać? No nie musimy, tak? Ale musimy rozumieć zasady, na przykład dlaczego Bóg Abrahamowi dał taki nakaz, takie prawo, nie? Że Izraelici mają się obrzezywać. Może warto przestudiować i zobaczyć, co Bóg miał na myśli, wprowadzając tą zasadę, nie? I jak ja tą zasadę, którą poznam, mogę zaaplikować dzisiaj dla mnie. Nie wiem, nie przychodzi mi teraz taki przykład, ale O, no myślę, że taki medyczny mi przyszedł akurat. Słuchajcie, pamiętacie, ile w Biblii, w księgach mojżeszowych jest o tym, co należy robić, jak ktoś jest podejrzany, że ma trąd? Jest wiele stron, słuchajcie, Starego Testamentu w księgach mojżeszowych, które mówią o tym, jak należy izolować dane osoby, jak należy je badać, co należy z nimi robić. I ciekawe, że dopiero w XX wieku lekarze, wiecie, naukowcy wpadli na ten genialny pomysł, żeby zaraźliwie chorych ludzi izolować, tak? Wiecie, Biblia o tym mówiła 3000, ponad 3000 lat temu. 3,5. Za Mojżesza już wiedzieli Żydzi, co trzeba robić z chorymi, zakaźnie chorymi. No? Więc co my możemy dzisiaj, co my możemy z tego zaaplikować? No właśnie, jeśli ktoś jest zakaźnie chory, to go izolujemy, tak? Nie udajemy, że nie ma choroby i każemy komuś chodzić, tylko go izolujemy. I wiesz, medycyna dopiero teraz na to wpadła, no? Co Bóg już dużo wcześniej wprowadził. I w historii mamy takie przypadki, słuchajcie, nawet było tak jakoś dziwnie, słuchajcie, nie zbadałem dokładnie dlaczego, ale pamiętacie, jak były takie epidemie dżumy, że 1/3 Europy wyginęła. Wyobraźcie sobie, co trzeci człowiek w Europie umierał. Takie były epidemie, pandemie, nie to co koronawirus. Co trzecia osoba w Europie umarła, rozumiecie? Takie wiecie, czarna ospa, dżuma i tak dalej. To były takie liczby, nie? Ale wiecie co ciekawe jest, że jakbyście spojrzeli w historii na tam dżumę, tylko nie pamiętam w którym roku, to Polska była taką zieloną plamą na całym tle Europy. No, nie wiem, czy to nie było za Chrobrego, to musiało być później, ale któryś z mądrych królów polskich wprowadził kontrolę na drogach granicznych i nikogo nie wpuszczali, nie wypuszczali. I odcięli całą Polskę, uratowali ją, bo w sumie wszędzie dżuma siała spustoszenie. Polska była taką zieloną plamą na tle całej Europy. Prawie w ogóle nie było umarłych w tej epidemii. Dlaczego? Bo zastosowali to, co, wiecie, Żydzi im powiedzieli, że tak należy robić. I to zrobili. Przez wiarę, no bo wiecie, nie wiedzieli, że są wirusy i bakterie, ale Bóg powiedział, żeby tak zrobić. Każdy, kto to zastosował, żył. Proste, nie? Ci to musieli to przez wiarę robić. My to dzisiaj cwani jesteśmy. O, wiemy, że są bakterie, wirusy i że można się odizolować, wiecie, w izolatkach i tak dalej. Ale kto wcześniej wiedział o tym, tak? Tylko ci, co czytali Biblię i umieli ją zastosować.
Cele studiowania Pisma wiemy. To teraz dwa wymiary, słuchajcie, jeśli chodzi o podejście do Pisma Świętego. Jest wymiar duchowy i wymiar ludzki. I teraz o co chodzi z tym wymiarem duchowym? Słuchajcie, Psalm 119, 18 werset mówi tak. W Biblii Tysiąclecia. Otwórz me oczy, abym ujrzał dziwy Twojego prawa. Mamy chyba cuda w naszym tłumaczeniu, nie? Tak, cudowność zakonu Twego. Słuchajcie, co tutaj jest potrzebne, żebym ja, patrząc w Biblię, zobaczył cuda? Co ten fragment mówi? Kto ma mi otworzyć oczy? Nie? Zobaczcie, wiemy z innych fragmentów Biblii, że Duch Święty oświeca nasze oczy, żebyśmy dojrzeli. Ja jako niewierzący człowiek czytałem Biblię, nie widziałem, bardzo mało widziałem w tej Biblii. Natomiast jak Bóg otworzył moje oczy i narodziłem się na nowo, ta sama Biblia nagle zaczęła do mnie mówić. Nagle zacząłem wszystko rozumieć. Nagle wszystko zaczęło się układać. Dlaczego? Bo jest potrzebne nam, żeby zrozumieć, co tu jest napisane, potrzebny jest właśnie nam ten wymiar duchowy, Duch Święty jest nam potrzebny. Jana 16 rozdział 12-15. Dalej o duchowym wymiarze. Jezus mówi do swoich uczniów tak. Mam wam jeszcze wiele do powiedzenia, ale teraz znieść nie możecie, czyli nic z tego nie złapiecie. Dużo mam wam do powiedzenia, ale nic nie złapiecie. Lecz gdy przyjdzie On, Duch Prawdy, wprowadzi was we wszelką prawdę, bo nie sam od siebie mówić będzie, lecz cokolwiek usłyszy, mówić będzie i to, co ma przyjść, wam oznajmi. On mnie uwielbi, gdy z mego weźmie i wam oznajmi. Wszystko, co ma Ojciec moje jest, dlatego rzekłem, że z mego weźmie i wam oznajmi. Słuchajcie, gdy przyszedł Duch Święty, w momencie zesłania Ducha Świętego, czyli w dniu Pięćdziesiątnicy, w Kościele pojawili się nowonarodzeni ludzie, którzy zaczęli, czytając Pismo, je rozumieć. I nie rozumieć tak, jak rozumieli to faryzeusze za czasów Jezusa, którzy znali Pismo Święte na pamięć, tylko to byli ludzie, którzy duchowo rozważając Słowo Boże, słyszeli mówiącego Boga.
Do mnie mówiącego, do nich mówiącego Boga. I tutaj bardzo ważne jest, słuchajcie, abyśmy jakby biorąc się za zrozumienie Biblii, pierwszą podstawową rzecz, muszę mieć Ducha Świętego. Muszę być narodzony na nowo. Dzisiaj niestety, słuchajcie, mało kto, nawet wiecie, w jakichś seminariach duchownych sprawdza, czy nauczyciele w tej szkołach są narodzeni na nowo. To są zazwyczaj ludzie, którzy są bardzo intelektualni, wiecie, mają wysoki poziom IQ i tak dalej i wspaniale wykładają Boże Słowo, ale mogą być nienarodzeni na nowo. Ja miałem pełno takich wykładowców, na przykład tutaj w Polsce na Chrześcijańska Akademia, a wszyscy nauczyciele są niewierzący. Może być? Może. Ale żeby zrozumieć Biblię, potrzebujesz Ducha Świętego. Bo Duch Święty natchnął to Słowo. I o tym będziemy mieli za chwilę, no gdzieś tam dalej w wykładach. Duch prawdy doprowadzi was do całej prawdy. Co więcej, mamy też taki fragment, gdzie jak apostołowie nie słuchali Jezusa, tego, co On opowiada, On mówi im, że no nie martwcie się tym, że nic teraz nie łapiecie, bo jak przyjdzie Duch Prawdy, to co? Przypomni wam wszystko. I to jest coś, co cały czas wam próbuję was nauczyć. Miejcie chociaż raz w życiu Biblię przeczytaną, bo Duch Święty wam przypomni, co tam jest napisane, jak będziecie potrzebowali tego słowa w swoim życiu. Ale Duch Święty nie przypomni ci czegoś, czego nigdy nie czytałeś, o czym nigdy nie słyszałeś. Duch Święty przypomina to, co, wiesz, to, co zainwestowałeś, zmagazynowałeś w swojej głowie, to Duch Święty przywołuje we właściwym momencie. Więc warto poświęcić czas, godziny na to, by studiować Słowo Boże. I słuchajcie, to był wymiar duchowy. Potrzebujemy ducha, żeby zrozumieć duchowo, co tu jest napisane. Ale też do napisania Pisma Świętego był też brany pod uwagę wymiar ludzki. I tutaj jest potrzebne, słuchajcie, co nam jest potrzebne do tego, by badać i interpretować Słowo Boże. W Księdze Ezdrasza w 7 rozdziale, w 10 wersecie mamy takie słowa. Ezdrasz bowiem postawił sobie za cel zbadać zakon pański i wprowadzić go w czyn oraz nauczać w Izraelu jego postanowień. Z jednej strony potrzebujemy Ducha Świętego, ale z drugiej strony potrzebujemy my też planować nasz czas, kiedy będziemy studiować, czytać Słowo Boże, studiować Boże, rozważać inaczej, medytować nad nim i stosować je w naszym życiu i przekazywać go też innym.
Więc do tego jest potrzebny też element ludzki, tak? Mamy Ducha Świętego, ale też nasze zaangażowanie jest w to potrzebne. Jak Tymoteusz miał usilnie badać, tak? I wiecie, i wykładać Boże Słowo, tak samo każdy z nas, jeśli chodzi o badanie Słowa Bożego. I słuchajcie, na koniec tego wykładu, on będzie taki trochę krótszy, widzę, bo nie wychodzi mi dłużej. Drugi Tymoteusza 2,15 też mówi w sumie o tym, żeby się starać usilnie, aby należycie wykładać Słowo Prawdy. Ale słuchajcie, na koniec dwie metody studiowania. Takie podstawowe metody studiowania i to niekoniecznie dotyczy się Biblii, ale generalnie studiowania różnych tam, wiecie, naukowcy jak studiują różne rzeczy. Są dwie metody. Dedukcyjna i indukcyjna. Słyszeliście o takich? I słuchajcie, dedukcyjna. Na czym polega dedukcyjna? Mam jakąś interpretację i dopiero obserwuję coś. Wiecie, obserwuję Biblię, żeby mi potwierdzała to, co ja sobie zinterpretowałem. Jest to bardzo niebezpieczna podstawa. I zaraz wam to pokażę, dlaczego jest niebezpieczna. Nas interesuje indukcyjna. Dlaczego? Bo indukcyjna polega na tym, że obserwujesz, czyli czytasz Biblię, dopiero ją interpretujesz. Tak? Czyli od szczegółu do ogółu. Dedukcyjna jest od ogółu, czyli mam już jakąś, wiecie, zasadę i szukam jej w Biblii. Nie w tym kierunku się Biblię czyta. Bo co? Bo na przykład podam wam, <clears throat> tak sobie pomyślałem, jakby wam tu dedukcyjną znaleźć. Wiecie co? Kościół rzymski w 1215 roku uchwalił doktrynę o przeistoczeniu. Wiecie, Eucharystia, tak? Przeistoczenie, czyli przejście opłatka hostii zamienia się w prawdziwą krew i wiecie, w prawdziwe ciało Jezusa Chrystusa. Tak jest według doktryny Kościoła katolickiego. I co teraz Kościół katolicki z tym zrobił? Odkryli to w Biblii? Nie. Wpisali to w Biblię. W jaki sposób? Wzięli chociażby Ewangelię Jana, 6 rozdział, 53 werset, gdzie Jezus używa takich słów. I teraz mówią, o, widzicie, Eucharystia jest w Biblii. Tylko że wiecie co, tak, powiem wam tak. Gdy czytałem sam tą Biblię, będąc nawet niewierzącym, nigdy bym nie wpadł, czytając ten fragment, że to jest mowa o Eucharystii. Jeżeli masz w głowie, że jest Eucharystia, to ten fragment rzeczywiście, <gasps> patrzcie, on mówi o Eucharystii. Ale jeśli znasz zasady interpretacji, nie da się w ten sposób oszukać. Dlaczego? Zobaczcie, co tu jest powiedziane. Przeczytam wam fragment, który używają na poparcie tego, że przeistoczenie, ale zobaczcie, w którym roku to jest wprowadzone.
1215, słuchajcie. Za chwilę bitwa pod Grunwaldem będzie. <laughs> Oni to dopiero wprowadzili. Jakoś wcześniej nie było przeistoczenia. Od XIII wieku jest przeistoczenie i nagle się okazało, że jest w Biblii. Czyli wcześniej nie doczytali chyba, że jest przeistoczenie. I jakich słów oni używają? 6 rozdział, powiedzmy gdzieś od 50 wersetu, 51, albo nie, 53, dobra. Na to rzekł im Jezus. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeśli nie będziecie jedli ciała Syna Człowieczego i pili krwi Jego, nie będziecie mieli żywota w sobie. Kto spożywa ciało moje i pije krew moją, ten ma żywot wieczny, a ja go wskrzeszę w dniu ostatnim. Albowiem ciało moje jest prawdziwym pokarmem, a krew moja jest prawdziwym napojem. Kto spożywa ciało moje i pije krew moją, we mnie mieszka, a ja w nim. Pasuje? Pasuje. Tylko że to zostało odkryte dopiero jak oni uchwalili swoje doktryny i dopiero szukali fragmentu, który by to popierał. A o czym ten fragment mówi, słuchajcie? Przecież tu jest ewidentnie, jakbyśmy te, wiecie, w kontekście przeczytali, o czym Jezus mówi, to Jezus mówi o tym, że jest chlebem życia. Za chwilę stronę później Jezus jest drogą. Jezus jest drogą, prawdą, życiem. Jezus jest bramą, Jezus jest pasterzem, jest drzwiami nie do stodoły, tylko do czego? Do owczarni, o te drzwi, nie? Wiecie, to gdzie te drzwi są? Skoro Jezus jest drzwiami, widzicie, o co chodzi? Jezus mówi obrazami. Używa języka metaforycznego, z czego katolicy zrobili sobie w XIII wieku język dosłowny. Przecież Jezus mówi w przenośni. Mówi o tym, że kto ma z nim bliską relację, tak bliską, jakbyś zjadł go, wiesz, jego ciało i krew przelaną, wiecie, na Golgocie za nas. Jeśli masz bliską relację z krzyżem i z ukrzyżowanym Jezusa, masz życie wieczne. Nie ma o tym w innych fragmentach Biblii. Kto ma Jezusa, ma życie. Nie kto spożywa Jezusa, tylko kto ma Jezusa w swoim sercu, w swoim wnętrznościach. Kto ma obecnego Jezusa, ma życie. Także ten fragment nie mówi o tym, ale jeśli ktoś zastosuje dedukcyjną metodę studiowania, czy alegoryczną, no to mu wyjdzie. Problem jest, słuchajcie, to, że jak tak patrzę na tradycję i tego, wiecie, różnych kościołów, to jest to, że tam, gdzie Biblia mówi dosłownie, oni robią z tego alegorię, a tam, gdzie Biblia używa alegorii, oni robią dosłownie. Zauważyliście? Wszystko odwrotnie. Ale gdy masz Ducha Świętego do pomocy, będziesz wiedział, jaka jest prawda. Nie ma czegoś takiego jak przeistoczenia. Ja zazwyczaj, słuchajcie, jak ludzie mi cytują ten fragment, to ja zwykłym katolikom zadaję pytanie, a kiedy ty pijesz krew Jezusa?
Bo ja widzę tylko ksiądz popija co mszę, a ty kiedy pijesz krew Jezusa? No to według tego wersetu nie może być zbawiony. Kto nie pije krwi Jezusa, nie może być zbawiony. Ale my to mamy w opłatku. Ale tu pisze, że musisz jeść ciało i pić krew. Dlaczego tego ksiądz pije, a ty nie? To ksiądz może będzie według was zbawiony, ale ty nie możesz być zbawiony. Bo ten werset mówi, że nikt nie będzie zbawiony, jeśli nie będzie jadł ciała Jezusa i pił krwi Jezusa. Więc wiecie, no, można sobie, wiecie, wpisywać w Biblię, co się chce. Tylko czy o to chodzi? Ja chcę poznać Boga, który objawił nam Boże Słowo, który dał nam Słowo Boże i chcę odkrywać prawdy, które On tam dla nas zawarł. Nie próbujcie podchodzić, bo naprawdę jest wiele tego widzę, nawet w kościołach ewangelicznych, słuchajcie. Mają ludzie jakieś doktryny, nie wiem skąd, i później wpisują je w Boże Słowo. Czyli wyszukują fragmentów, które by im potwierdzały to, co my wierzymy. Chcesz wierzyć w czyściec? To sobie wierz, bo znajdziesz wersety w Biblii, które mówią coś o ogniu i o cierpieniu. O, to na pewno jest czyściec. Ale jakbyś czytał Biblię sam, nigdy byś nie doszedł, nie wpadł na to, że czyściec, bo to jest niebiblijna nauka. Nie może być prawdziwa, bo Biblia wyraźnie mówi, że człowiekowi po śmierci jest dane tylko dwa miejsca. Albo piekło, albo niebo. I tu na ziemi decydujesz, gdzie spędzisz wieczność. Jaki czyściec? Na jakiej zasadzie? Za kasę jeszcze? Od kiedy Bóg jest przekupny? Ludzie tak, ale Bóg na pewno nie. Hermeneo, interpretować, wyjaśniać. Niech ten pierwszy wykład was zachęci do studiowania dalej. Panie Boże, pobłogosław nam te myśli, te słowa. Daj nam, Panie, właściwe podejście do Słowa Bożego. Takie uczciwe, szczere. Chcę poznać, Boże, Twoje myśli. Chcę poznać Ciebie takim, jakim jesteś. Chcę, byś mi objawił prawdy tam zawarte. I z takim pragnieniem chcemy podchodzić do Twojego Słowa, Panie, zawsze. Ucz nas. My chcemy się całe życie uczyć z wiecznego Słowa. Ucz nas, Panie. Amen. Dobrze, przerwę zrobimy, słuchajcie, tak z 5-10 minut i przejdziemy do drugiego wykładu. Tak. No pewnie. Każdy wykład osobno.